Siemanko widzowie, z tej strony Opnar i dzisiaj gramy sobie w Fortnite Fortnite'a. Dobra, i chciałem, e, dziś, chciałem jeszcze jedno powiedzieć, dlaczego nie było długo odcinków, bo mi nie wychodziły, jak coś niby nagrywałem, klikałem e, przycisk, żeby nagrywać, ale tak naprawdę mi nie nagrywało, albo nagrania się psuły, czy takie inne rzeczy, dlatego nie było długo odcinków. I jeszcze jedno e, chciałem powiedzieć, żebyście zasubskrybowali mój kanał, bo bardzo mało osób subskrybuje, a mnie ogląda. Może gdzieś za, może wkleję gdzieś te statystyki, jeżeli nie zapomnę. Oczywiście. No nie, ktoś tam leci, gdzie ja. No to tu lecę. Siema. O, ma legę skrzynkę tam. Nią. Wow. Wow. Dobra, snajpka już jest. A nie mam bluca. Niestety nie mam. <gasps> Co to wytropiło mi z, z normalnej skrzynki? Co to jest? Ojejciu. Co ja wydropniłem sobie? Ale to te, serio mnie tak zdziwiło. Jakim cudem ja to trafiłem? Czegoś takiego dawno nie trafiłem z normalnej skrzynki. Albo sobie po prostu nie przypominam, nie? Ej, ej, ej! Zawiesiło mnie. No. A, da, e. Okej.
Pyk. I zbieramy sobie w dupce materiały. Wszystko z metalu to jest. Nie no, prawie wszystko. Na przykład ten karton jest z papieru. O, to jest z drewna. I skrzynki są z drewna. Wolę pompę. O, tutaj. Typ, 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 typ. Kurde, widział mnie. Ej, bo jak, gdzie on poleciał, bo jakby... Tam. Mhm. Ło, ło, ło. Łopę. Dobra. Trochę tak miałem... No, no tak słabo mi szło, szło z celownikiem, bo jedna osoba szła do... E, no była w moim pokoju. I się patrzałem. I się zapatrzałem. Ale strzelałem. Ale bo strzelałem. I tylko strzelałem i nie wiem, co dalej mówić. Znaczy zatańczyć miałem, bo miałem za to misję. Czy zatańczyć emotkę. No to jest jakby to samo. O! Przepraszam, walnęłem. Przypadkowo. Bo chciałem się podrapać. Dobra, gdzie jesteś, chłopie?
Pitero Griffino. Jak ja to zrobiłem? Okej. Okay. Co? Nie, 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 nie. Nie. Wow, wow, co ja zrobiłem? Aha, bo... E, ale ja byłem jako pasażer. Nie ma walizki, no i co? To, dobra, dzięki. Ale walizki nie ma. Hm. O. No, e. Za trzysta? Mam misję, ale dobra. Dobra, wezmę. Ciąłem. Może na pociąg. Dobra, na pociąg. Apteka. Wezmę sobie apteczkę. Nie wiem, czy macie za głośno, bo ja mam inaczej niż wy, bo jak nagrywa, to trochę ściszę dźwięk. Więc ja nie wiem, czy macie za głośno. Gdzie są te skrzynie? A u góry, to gdzieś indziej. Myślałem, że myślałem, że gdzieś na pociągu. A to nie było na pociągu. No otwieraj, bo muszę wyskakiwać. Daj pompę niebieską, proszę. Daj, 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 daj. Dzięki, dzięki, dzięki. I to by było chyba wszystko, co ja chcę.
Nie! Co ja zrobiłem? Ej, a jak skoczę tak? Na przykład atak? To zadaje mi to damage'a? Chyba nie. <laughs> Ej, co, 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 skąd? A, na dole. Heh. A wezmę pizzę sobie. Pizzunia. Hmm, hmm. To czy to? To jest mocniejsze. To tak wali? Nie. A to jak wali? No, wolałbym to. Albo to. Wykupiłem to, więc biorę. Ile? Jak tu trwałeś do tego momentu, widzu, to napisz hashtag czterysta osiemdziesiąt metrów. To postaram się ci przypnąć serduszko. Co? Coraz więcej błędów widzę w Fortnite. Bo jak mi się odcinek nie nagrał, nie, to mm, wtedy normalnie, mia, normalnie miałem bossa. No, pokażę. E, bossa stąd miałem normalnie tutaj. Tutaj albo tutaj gdzieś. Nie, tutaj, tutaj. Tutaj miałem e, te, e, te, tego bossa. Nie wiem, tak się przeteleportował. A jak, a jak e, tutaj, e, bo ja byłem tutaj, znalazłem na mapie. Co? A, dobra, ktoś do mnie strzela, nieważne, i tak pewnie nie rozumiecie. Bo ja nie, bo ja mówię jakoś to inaczej pewnie. Nieważne, dobra. Zapomnijcie, że ja coś mówiłem wtedy. <laughs> Co ja gadam w ogóle? Co ja gadam? Jestem odklejony dzisiaj. Jakiś. Co jest?
Dobra, tam jest typ. Co jest? Ktoś we mnie strzelił? Okej. To tylko... Kurde, widział mnie. Ko- o, typo. Aha. Co? Ej, jak się strzeli heada komuś z niebieskiej snajpy, to zadaje to dwieście H P? Tyle miałem? Nie wiem ile, ale... Ja nie wiem, czy ja miałem dwieście H P, czy mniej, bo nie patrzyłem wtedy, ale dwieście zdaje? Jak mój tu towarzysz? Co? A jakim cudem mój towarzysz? Ja rundka Fortnite. Dobra. Polecę sobie tutaj. Ktoś leci ze mną? Kurde. Ktoś leci. Biorę szybko bota. Żeby mi pomógł. Dobra, dzięki. Teraz broń szukaj. Ej, to jest ten typ. Hehe. B. Jest kilofo... Nie, kurde. O.
I to był bot, nie? Dobra, skrzynki, skrzynki szybko. No. A mnie minęło. To nie ma już tu żadnych skrzynek. Takie słabe miejsca. Okej. A tu na dachu coś może być? Nie. Nie może być. Nie kupiłem, nie, zapomniałem kupić tego teleportera. Znaczy teleportera. Co ja gadam? Tego... Mm, a niewidzialność. Tej, no, tak się klika, to się jest niewidzialny. Nie wiem, jak to powiedzieć. Dobra. I tutaj. I będziemy długo pływać. Polecam. Hmm. Dobra. Teraz muszę znaleźć tego typka. Nie, bo na mapie jest jednak. Muszę znaleźć. Aha! Typ go kupił! Nie mam ammo. Nie no. Przecież sobie jajka robicie, nie? Wo, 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 wo. Pogadajmy, pogadajmy, pogadajmy. Ła! Jest! Nie, bot mi w ogóle nie pomaga, nie? Ten bot jest do kitu. No dobra widzowie, to by było dzisiaj na tyle, więc naura.